Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym Was zachęcić do uprawy rośliny miododajnej, jaką jest facelia. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda podczas kwitnienia. Facelia jest rośliną bardzo lubianą przez pszczoły i w ten sposób możemy łatwo zwabić je do ogrodu i zapewnić im też pokarm, bo pszczoły są obecnie zagrożone, jest ich z roku na rok coraz mniej i dlatego warto je wspierać, wysiewając takie oto rośliny miododajne. Ja tą facelię wysiałem pod koniec marca. Warto też użyć jej nie tylko jako roślinę miododajną dla pszczół, jako pożytek dla pszczół, ale też warto pomyśleć o facelii pod kątem wykorzystania jako nawóz zielony. Taką roślinę możemy później skosić i przekopać z glebą. Mamy wtedy glebę wzbogaconą o materię organiczną. Facelia nie ma jakiegoś intensywnego zapachu, ale bardzo ładnie wygląda jako taka łąka kwietna. Aż miło popatrzeć.